Zmieniamy instrumenty. Zmieniamy instrumenty. Zaraz przyjdzie skrzypiec siostra. Większa, grubsza i dorosła. Z pięknych, krągłych kształtów słynie. Znacie dzieci siostrę imię? Kto wie, jak się nazywa ten instrument?
Wiolonczela.
Wiolonczela, brawo, to jest wiolonczela. Przyjdzie wraz ze swoim
Skrzypkiem.
smyczkiem. Tak, długim, zwinnym pomocniczkiem. Ten o 4 po 3 struny. Zobaczcie, mamy 4 struny. Raz, dwa, trzy, cztery.
Z dużym wdziękiem, nie bez dumy. Piękne z nich dobędzie tony, bo do tego jest stworzony. Moi drodzy, przenosimy się teraz, jesteśmy nadal w tych dawnych czasach, nadal mamy te wszystkie suknie i te ciężkie stroje i peruki na włosach, a Stasio zagra sarabandę. Jest to taki dawny taniec, popularny w Hiszpanii. Będzie to sarabanda niemieckiego kompozytora Jana Sebastiana Bacha. Posłuchajmy.
Czasem biegnie przez podwórko, czasem chowa się za chmurką, czasem ma we włosach kwiat. Taka piosenka na kilka lat. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, wyśpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, wyśpiewaj tra-la-la.
Czasem kryje się pod liściem, czasem kropli deszczu błyśnie, czasem ją zanuci wiatr. Taka piosenka na kilka lat. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tra-la-la. Wszędzie chodzi razem z nami, nocą sypia pod gwiazdami, albo śpiewa w naszych snach. Taka piosenka na kilka lat. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tra-la-la.
Gdy za słowem walczy literka K stanie, nie ma żadnej walki, a jest ładny taniec.
Walczy.
No brawo, oczywiście, jak do wyrazu walczy dodamy k, będzie walczyk. Nie.
No dobrze, byliśmy w As i w walc, a teraz zapraszamy Was na włoskie szaleństwo. Ale my może, żeby się rozegrać, to od razu nie będziemy tak szaleć. Przed Wami tarantela. No dobra, ale skoro ma być włoskie szaleństwo, to pokażemy, na co nas stać, prawda? Tak? Dobra. No to trzymamy się. Było szaleństwo? Nie? Jeszcze za wolno? Jeszcze szybciej mamy zagrać? No dobra. To nie wiem, czy ja się wyrobię, ale postaram się.
Dobrze. Dobra, poczekaj. Dobrze, uwaga. To była włoska tarantela. A teraz chcemy Was zaprosić na wspólne rock'n'rollowe szaleństwo.